Taka inicjatywa w mojej ocenie nie jest dobra dla Ostrowca i dla ostrowieckiej kultury.
O czym mowa? Mowa o budowie Ostrowieckiego Browaru Kultury w partnerstwie publiczno-prywatnym. Prezydent Ostrowca jasno wyraził, że na takie rozwiązanie gmina nie przystanie.
Nie dopuszczam do tego, aby takie duże kwoty były dopłacane przez miasto do tej inicjatywy, stąd musimy poszukać innego rozwiązania.
Te koszty to, jak twierdzi prezydent, 8 milionów rocznie. Na razie innych konkretnych pomysłów oprócz udziałowca w postaci prywatnego przedsiębiorcy brak.
Jest wiele pomysłów i myślę, że jestem przekonany, że te pomysły będą realizowane.
Ostrowiecki Browar Kultury to temat, który systematycznie powraca i pojawia się w debacie społecznej i politycznej, komentowany także szeroko w środowisku kulturalnym Ostrowca.
A obiekt jest potrzebny nie tylko nam, nie nam właściwie, nie nam pracującym, osobom pracującym. Potrzebny on jest na następne 100 lat dla mieszkańców tego miasta.
Tu jest potencjał, jeśli chodzi o twórców, tu jest potencjał, jeśli chodzi o pracowników kultury, tu jest duży potencjał, jeśli chodzi o odbiorców. Natomiast nie ma w zasadzie w tej chwili bazy.
Pomysłu na finansowanie browaru gmina chce szukać w regionalnym programie operacyjnym, z którego około 30-40 milionów euro ma być przeznaczonych na kulturę.
Jakby główny strumień pieniędzy ma iść na rewitalizację, remonty, modernizację i Komisja Europejska, i też Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju nie chce budowy nowych obiektów.
To wymaganie idealnie wpasowuje się w projekt browaru w Ostrowcu. Niestety zmianie uległa także zasada o wielkości przyznanego dofinansowania. Ma to być maksymalnie 5 milionów euro na jedną inwestycję. Ostatni projekt browaru musiałby więc zostać znacząco okrojony. Jarosław Górczyński twierdzi, że bierze pod uwagę rozdzielenie go na kilka mniejszych inwestycji. W gminie chcą wykorzystywać obiekty, którymi miasto już dysponuje.
Mamy obok kino w Etiudzie w dawnym ZDK-u, które za chwilę należałoby zamknąć. Musimy podzielić ten Ostrowiecki Browar Kultury, bo inwestując te 22 miliony, miasto jest w stanie wyłożyć z tego 15%, a pozyskać 85%.
Remont w pierwszej kolejności mógłby objąć Miejskie Centrum Kultury i Biuro Wystaw Artystycznych.
Dużo mniejsze nakłady trzeba ponieść, aby te dwie jednostki właściwie przygotować na Ostrowiecki Browar Kultury.
Pomysł rozdzielenia inwestycji z pewnością zmniejszy koszty zarówno utrzymania, jak i wybudowania browaru. Dofinansowanie z Unii to 85% inwestycji. W gestii gminy pozostałoby wyłożyć 3 miliony złotych. Jak mówi dyrektor Departamentu Kultury w Urzędzie Marszałkowskim, instytucje kultury z założenia nigdy nie są dochodowe.
To jest to, na czym się na pewno nie da zarobić. To są rzeczy, na których dzisiaj samorządy łożą pieniądze Natomiast zawsze się warto zastanowić, żeby te wydatki zracjonalizować. W jedności, myślę, jakby w jednym kompleksie ten obiekt ma sens, moim zdaniem.
Aby przymierzyć się do tego zadania, potrzebne będą wydatki na kolejne projekty, na dotychczasową dokumentację w zakresie partnerstwa publiczno-prywatnego, które prawdopodobnie nie dojdzie do skutku, gmina wydała około 130 tysięcy złotych.